Chwila, czekaj, bo ja nie rozumiem. Co? Tak. Ja z tej strony Michał, to jest ponownie Fryderyk Fazbear. Odcinek ostatni. Bo wy wiecie, gdzie my dzisiaj idziemy. Idziemy do Fryderyka, do Williama Aftona. Williama Aftona, który jest, gdzie on był? Gdzie on się znajdował? Gdzie był Williamuś? On był pod Roxy Raceway. Tak, bo tam był wielki pobór mocy, no. Bo te drzwi tamte prowadziły do tego. I tam też występował pewien bug. I jestem ciekaw, <laughs> czy go naprawili, czy on dalej występuje w grze. Mam nadzieję. O kurde, ty, bo ja miejsca nie mam, ja mam za dużo puszek. Wiecie co wam powiem? Wiecie co wam powiem? Że w jeden dzień nagrałem 4 odcinki, jest niedziela, tylko że jeden z nich jest zupełnie innej gry, która może wam się nie spodobać, ale okej. Nie wiem, w sumie mam nadzieję, znaczy mam nadzieję, że wam się spodoba. Ciekawe jest to, że nagrałem dzisiaj 3 odcinki, znaczy 3 odcinki, to jest trzeci odcinek, Security Breach, w jeden dzień. Więc właściwie Princess Quest, Chikę i teraz Williama robimy w jeden dzień. Parę godzin dosłownie. Więc no git. To były z tamtej strony, o ile dobrze pamiętam. Ogólnie teraz z innej strony pada mi światło, więc może to inaczej wyglądać. Ale ja muszę sobie w końcu załatwić jakąś lampę, którą sobie zamontuję, nie wiem, tu w miejscu po lewej od mojego monitora. I fuck, mamy niską moc. O fuck. Tutaj był... O nie, to nie było tu, to było tutaj. Proszę, Freddy nie wy... Fuck, fuck, proszę. O, na farcie. Sobie tutaj w lewym, po prostu po lewej stronie monitora postawię lampę. Tylko nie wiem jaką, nie wiem, nie umiem w takie rzeczy. Muszę popatrzeć na jakieś recenzje czy coś. Bo chcę, żeby moja cała twarz była oświetlona, cały ja, a nie tylko pół, żeby druga część była, nie wiem, cień, jak ciemna strona księżyca. Jak już to kurde dwie lampy musiałbym sobie wziąć. Kolejne wydatki. Fuck. To był taki bug, że tylko nie wiem, czego potrafię zrobić. Chyba go naprawili. Nie wiem, jeszcze Grzesiem sprawdzę, bo we Freddym siedziałem. Dobrze. Co to jest? Stara winda. Aktualizacja budowy. Dzisiaj przebyliśmy przez fundamenty i znaleźliśmy coś, co wygląda jak stary szyb windy. Ktoś musiał o tym wiedzieć, prawda? Tam na dole jest coś, co zużywa prąd. Rano zabieram ekipę, żeby to sprawdziła. Wiem, jak to się... O kurwa. Jednak działa. Każdy wie, co się tam na dole stało. I Mam okno otwarte jak coś, więc sorry za dźwięki, bo gorąco jest. Każdy wie, jak się skończyła ta podróż tutaj na dół. Każdy wie, co się stało z pracownikami. Dobrze, lecimy więc przez te rzeczy. Co tu jest? Tędy da się przejść. Tędy da się to widzieć. Aha, ty, ciekawe.
Gregory, be careful. This elevator does not appear to follow any safety protocols. I do not think it can survive more than one trip.
Dobra. Klikaj to. Nie mogę. Czemu nie mogę? O, naciśnij się. Jesteś pewien? Hazard Pay. Find the source of Roxy Raceway's problems. Jestem gotów. Chyba. Czy jestem gotów spotkać Williama Aftona po 5 latach? Czy 11? Freddy? Co tu się stało? Przepraszam bardzo, ale co tu się stało? Ha? Nie rozumiem, ale dobrze. O to chodzi w tej grze, żeby nie rozumieć rzeczy i się ich dowiadywać. Prawda? Freddy? Okej. Pierwszy generator. Coś tutaj jest? Za windą? Może coś? Nie? Okej. Ja cię wolę posprawdzać, bo nigdy nie wiadomo. Okej, nie wiem, Freddy. Duża głowa Freddy'ego, o mój Boże. Gdzie oni są? Jezus Maria, Chryste Panie. O, ale jestem w dupie. Włączyłem? O, fuck, nie, nie, nie. Włączyłem, dobra, nara. Elo, łatwo? Chyba że oni tu wejdą. Mam nadzieję, że nie. O kurde, oni tu wejdą. Dobra. Chyba włączyłem wszystkie generatory, włączyłem wszystkie. No i dobrze. Ja mam gęsią skórkę. Nie wiem, czy to będzie widać. Widać. To literalnie jest straszny moment, ale tutaj chyba nie ma żadnych prezentów. No, to jest już ciężki moment tej gry. Ostatni moment w tej grze. Freddy Fazbear's Pizza Place. FFPS. Miejsce, w którym wszystko się skończyło i zaczęło od nowa. Co to by... A, voice boxiki, zapomniałem o tym. No, nie zostało nam nic innego, nawet jeszcze raz Freddy'ego do pełna, niż zejść w podziemia.
I know what this is. I have been here before. She brought me here.
I found myself for the first time when I cleared the path. I did not want to.
Blobuś!
No choice.
Blobuś.
Now I have a choice.
Chica.
I have changed. My friends are here. They are so angry, confused.
Łapa Bonniego. Tam był jakiś endoszkielet.
I can protect you.
Bonnie.
I
No, to jest endoszkielet. O, ty, czekaj, co? Ja? Oj. Chciałem popatrzeć na Blobusia, no ale okej. Okay. W 2021 roku tu było wejście smoka. Jo. To wygląda przekozak. Szkoda, że boss fight jest rozjebany. William Afton! Czy to naprawdę on? O mój Boże! Yeah. Przejmuje nas. William Afton przejmuje nad nami kontrolę. System Mimic 1 przejmuje nad nami kontrolę. O mój Boże, co to za spadki.
What was that?
Zatrzymaj te lagi!
Are you okay?
O kur... Co to są za lagi? Wait. Co to ma być? Dobra. Wszystko mam na najniższych, oprócz tego, bo bym musiał wyłączać grę. Tego nie chcę, także zagramy sobie na lagach. Tam przyszedł William. Dobra. Tu jest William. Tak, to jest, dobra. Okej. O, odlagowało się. Na szczęście. O i teraz znowu. Co jest?
Watch the vents.
Dobra. Monty? On tu jest? Ha, ciekawe. Ja nie wiem, czy mogę to otworzyć. Nie czuję się pewnie.
It's Roxy! What do I do?
The doors will not hold her. Hide!
Nie wiem, gdzie on jest.
Dobra, schowałem się. Tak. Mhm. No, ciekawy ten boss fight. No. Tak, ja nie wiem, gdzie on jest. Czyli jest tam. Okej. Stuknąłem w puszki, przepraszam. Mam dużo puszek tutaj. Dobra. No, ciekawie. Fajny boss fightcik, muszę przyznać. Naprawdę. Ty, ona poszła? Nie, nie poszła. Jezus Maria. Roxy, lubię cię, no ale proszę. Ja nie widzę, gdzie jest Afton. Czy można wyłączyć kamera shake? Nie można. Okej. Myślałem, że poszła. Chyba. Biegnij. Biegnij, dzieciaku, biegnij, biegnij. Dobrze. Okej, no. I co? I będziemy sobie tak stać w miejscu przez następne, nie wiem, parę minut. Co? Co tam u was? Jeszcze lagi tu mam. Ja tu mam FPS-ów. Całe 30. Fajne miejsce, muszę przyznać. Naprawdę.
O. Chyba że taki był zamysł twórców, że tutaj ma być Roxy. Może tak było, kto ich tam wie. Czemu ona stoi we Freddym? Nie wiem. Kiedy my spalimy Williama Aftona? A.k.a. Burntrapa, a.k.a. Mimika. When? When she out. Wypierdalaj stąd. Please. Oh fuck. Tu go nie ma. Dobra. Okej. No, jest. Roxy. No, ona jest smutno. Ale ona chce mnie zabić, więc no cóż, no nie mam wyboru i jak ja teraz stąd wyjdę? Ale spieprzyłem. Oj, oj, oj. No bo teraz nie mam jak stąd wyjść. Tu nie ma Williama. Czyli jest tam. Dobra. Łatwo. Łatwo. Tam był wcześniej, więc musiał być tam. Teraz czekamy, aż będzie tutaj. Walczymy go. I wygrywamy tę giereczkę. Chyba. Tylko na razie go nigdzie nie widzę, więc jeśli nie będzie... Jeśli był tutaj, to teraz będzie tam. Proszę, idź tutaj. Panie Burntrapie, proszę. No proszę, niech ta gra chociaż raz będzie po mojej stronie. Nie śmiej się. No. I zdefekuję. Nie kliknąłem.
O! Mamy to. O Jezu. Blobuś! Postać z tak dobrym backstory i z tak słabym rozwinięciem. O, mamy to. Przeszliśmy FNAF Security Breach. Mamy wszystkie zakończenia. O mój Boże. Ja pierdzielę, nie, nie. Panie i panowie, nie wierzę w to, nie wierzę w to, ale skończyliśmy grę. Skończyliśmy FNAFa Security Breach. Jeszcze Ruin. Fuck. Nie, ale szczerze mówiąc, Five Nights at Freddy's Security Breach to jedna z moich ulubionych części FNAF. Wprowadza tak dużo do FNAFa. Też do fabuły, która jest w tej grze po prostu poukrywana mocno dosyć. Nie jest tak na pierwszy rzut oka jakby rzucona, co mi się bardzo podoba, że trzeba kombinować z tą fabułą. I kurwa, jaka ta gra jest zajebista. Pomimo tego, że optymalizacja jej leży, że czasami segmenty są ciężkie, słabo wytłumaczone, to gra sama w sobie jak najbardziej zasługuje na miejsce w moim sercu. Tak, naprawdę. Jedna z moich ulubionych części. Przyjemnie się grało. Ale ta optymalizacja pod sam koniec to ja pierdolę. Ten boss fight leży. Leży. Chyba że o to chodziło, że Roxy ma po prostu biegać po tym pokoju. Wtedy no też, jakby był potencjał. Nie zmarnowali go, ale mógł być lepszy. Ale podobał mi się. Nie narzekam. Może trochę, ale tak jest git. Jest git. I kurde, kurde, kurde. By the way, to jest pierwsza seria, którą skończyłem. Od pierwszego odcinka do ostatniego. Jakby nie ma pauzy. Po prostu pierwsza seria na moim kanale. Skończona. Widzę same plusy. Naprawdę. No. Myślę, że do Ruin będzie parę odcinków przerwy. Znaczy parę odcinków przerwy. Nie chodzi... Po prostu Ruin będzie trochę później, nie od razu po Security Breach, tylko trochę później. Tam sobie nagrywam. No.
Wracając, co mówiłem? Będzie parę odcinków z innych gierek, potem dopiero Ruin mi się wydaje. Tak żebyśmy sobie zrobili, nie wiem, 2 tygodnie przerwy może, czy coś takiego. I wtedy wrócimy do FNAFa. A ta grafika jest miodzio. I teraz, czy mogę grać w Ruin? Tak? Co? Co? Chwila, czekaj, bo ja nie rozumiem. To muszę mieć wszystkie osiągnięcia. <laughs> O kur... Defekuję. Ja myślałem, że potrzebuję wszystkie zakończenia. To komplikuje lekko sprawę. Oj. Ale no cóż, przeszliśmy Security Breach. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do zobaczenia. Cześć.